Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest środa trzeciego tygodnia zwykłego. Dzisiaj taka Ewangelia jest dość długa, bo wczoraj była krótka, to, to dzisiaj nadrabiamy. Dzisiaj wkraczamy w czwarty rozdział Marka Świętego i w tym czwartym rozdziale interesuje nas pierwszych dwadzieścia wersów z tego czwartego rozdziału. I to jest taka przypowieść Pana Jezusa o siewcy, dosyć znana taka przypowieść. Posłuchajmy tej przypowieści. Jezus znowu zaczął nauczać nad jeziorem i bardzo wielki tłum ludzi zebrał się przy nim. Dlatego wszedł do łodzi, usiadł w niej na jeziorze, a cały lud stał na brzegu jeziora. Uczył ich wiele w przypowieściach i mówił im w swojej nauce. Słuchajcie, oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno padło na drogę i przyleciały ptaki, wydziobały je. Inne padło na miejsce skaliste, gdzie nie miało wiele ziemi i wnet wzeszło, bo gleba nie była głęboka. Lecz po wschodzie słońca przypaliło się i nie mając korzenia uschło. Inne znów padło między ciernie, a ciernie wybujały, zagłuszyły je, tak że nie wydało owocu. Inne w końcu padły na ziemię żyzną, wzeszły, wyrosły i wydały plon, trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A gdy był sam, pytali go ci, którzy byli przy nim razem z dwunastoma o przypowieści. On im odrzekł: Wam dana jest tajemnica Królestwa Bożego. Dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli oczami, a nie widzieli, słuchali oczami, a nie rozum- słuchali uszami, a nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była im wydana tajemnica. I mówił im: nie rozumiecie tej przypowieści, jakże zrozumiecie inne przypowieści. Siewca sieje słowo, a oto są ci posłani na drodze. U nich sieje się słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan i porywa słowo zasiane w nich. Podobnie na miejscach skalistych posłani są ci, którzy gdy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Gdy potem przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. To są ci, którzy słuchają wprawdzie słowa, lecz troski tego świata, ułuda bogactwa i inne żądze uciska, wciskają się i zagłuszają słowo, tak, że zostaje bezowocne. W końcu na ziemię żyzną zostali posiani ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny.
Właśnie, taka przypowieść, która w sumie jest i wezwaniem, i instrukcją słuchania. Zobaczcie, ile razy Jezus tutaj nawołuje do słuchania. Kto ma uszy, niechaj słucha, prawda? No i to jest jakby dalszy ciąg właśnie tej idei, którą ostatnio rozważaliśmy, że żeby Bóg mógł do mnie dotrzeć, to potrzebuję po pierwsze, żebym Go słuchał, żebym był przy Nim i słuchał. Właśnie Jezus mówi do tych, którzy są przy Nim. To jest bardzo ważne, do tych, którzy są przy Nim. I to jest ciekawe, że przy Nim są ci, którzy są razem z dwunastoma. To jest bardzo ciekawe stwierdzenie, bo to sugeruje, że jeżeli przyłączam się do dwunastu, czyli przyłączam się do Kościoła, to jednocześnie przyłączam się do Jezusa i tą ideę to będzie rozwijał bardzo mocno święty Paweł właśnie w obrazie Kościoła jako ciała Chrystusa, nie? Że ciało Chrystusa to jest właśnie Kościół, Jezus jest głową tego Kościoła, Chrystus jest głową tego Kościoła, tak jak głowa i ciało są nierozłączne, tak Jezus i Kościół, prawda? To jest bardzo ważna idea, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy każdy ma swojego prywatnego Jezusa, kiedy wielu właśnie sobie struga swoich prywatnych Jezusów i jakoś tam buduje swoje prywatne kościółki i, i prawda, wszyscy mają takiego Jezusika do usług, prawda, wystrugonego na swój obraz i swoje podobieństwo, na swoją modłę. Natomiast no, Nowy Testament pokazuje coś dokładnie odwrotnego, prawda? Coś dokładnie odwrotnego. Że Jezus jest sobą, tak, i On chce przyłączać do siebie i chce przemieniać. To Bóg chce nas czynić na swój obraz i swoje podobieństwo, nieodwrotnie. I to jest bardzo ważne, i to jest bardzo ważna idea, którą warto gdzieś tu dostrzec właśnie w tej dzisiejszej Ewangelii, że żeby być blisko Jezusa, to trzeba właśnie być blisko dwunastu, czyli blisko Kościoła. To też trzeba pamiętać, że ta nazwa dwunastu to jest bardzo ważna, ona nie jest przypadkowa. Ona oczywiście nawiązuje do idei dwunastu pokoleń Izraela, czyli tych dwunastu synów Izraela, czyli Jakuba, którzy są fundamentem ludu, ludu Bożego Starego Testamentu. Natomiast tych tu dwunastu to jest fundament ludu Bożego Nowego Testamentu. Tych dwunastu zostało powołanych przez Jezusa, żeby byli przy Nim. Tak, żeby byli przy Nim. No więc jeżeli ja chcę być przy Jezusie, to potrzebuję być razem z dwunastoma, być z dwunastoma, być przy dwunastu, dołączać się do dwunastu, prawda? Dawać się zapraszać, zapraszać przez dwunastu. Tak, czyli przez Kościół. I to trzeba właśnie zrozumieć, nie? Że tam, gdzie jest mowa o dwunastu, to jest mowa właśnie o Kościele.
No i że żeby być z Jezusem naprawdę, no to trzeba być razem z dwunastoma, czyli razem z Kościołem, który buduje Jezus, nie? Który sobie budujemy po swojemu, na swoją modłę, wedle naszego wyczucia, tylko być w tym Kościele, który buduje Jezus, buduje na Piotrze, buduje na dwunastu i nie ma innego Kościoła Jezusa Chrystusa niż ten, który On sam buduje. A właśnie Ewangelie, dzieje apostolskie, listy apostolskie dokładnie pokazują, jak Jezus buduje Kościół. No nie ma innego Kościoła. W każdym razie, nie, że zobaczcie, no i to jest bardzo ważne wedle Jezusa, żeby słuchać, nie? Słuchać, że wszystko, cały upadek człowieka to się zaczął od tego, że człowiek przestał słuchać, słuchać Boga, słowa Boga, zaczął słuchać nie wiadomo czego, prawda? No i teraz zobaczcie, jak Jezus nawołuje do słuchania, jak bardzo nawołuje do słuchania, bo właśnie, więc jeżeli ja nie słucham, to nie jestem w stanie się dowiedzieć, co, co jest w drugim człowieku, a już zupełnie nie jestem w stanie wymyśleć, co jest w Bogu. Niestety my wszyscy uważamy siebie za telepatów, nie dajemy sobie w rozmowie nawzajem dokończyć, nie słuchamy siebie, słuchamy tylko swoich myśli, swojej wyobraźni, jakichś tam swoich poranień, prawda? Obijamy się o siebie jak kamienie w betoniarce i później mamy nawzajem żal do siebie, ale zanim będziesz miał żal do drugiego człowieka, to najpierw się przyjrzysz, przyjrzyj uważnie, uczciwie, czy go wysłuchałeś, czy zadajesz sobie trud, żeby go wysłuchać, o co mu chodzi tak naprawdę, co on tak naprawdę myśli, co on tak naprawdę czuje. No, czy ty rzeczywiście dałeś mu powiedzieć, czy ty rzeczywiście wysłuchałeś go do końca, bo jeżeli nie wysłuchałeś go do końca, to nie wiesz, o co mu chodzi. Po prostu nie wiesz, bo nie jesteś telepatą. Ja tak sobie myślę, wiecie, że to ogólnie to jest kwestia tak zwanej pychy, nie? Że to jest kwestia tak zwanej pychy, że mi się wydaje, że jak coś jest w mojej głowie, to to już jest prawda ostateczna. I, i to działa właśnie i w odniesieniu do drugiego człowieka, jeszcze bardziej w odniesieniu do Boga. Nie? Że jeżeli w mojej głowie jest jakaś tam idea, to na pewno Bóg ma takie samo zdanie. Jeżeli na przykład to prowadzi do czego? To prowadzi ostatecznie do rozpaczy, bo prędzej czy później człowiek zapatrzony i zasłuchany tylko w siebie, <laughs> to popełnia błędy. Jak do człowieka dotrze, jakie błędy popełnił, <laughs> no to dochodzi do wniosku, że ja się do niczego nie nadaję i automatycznie oczywiście uważam, że Bóg myśli tak samo. No i teraz zobaczcie, ile pracy kosztuje Jezusa, ile pracy kosztuje Boga z nami, jaki wysiłek potrzebuje podjąć Jezus, żeby się właśnie przebić przez tą skorupę naszego przekonania, że ja jestem źródłem ostatecznej prawdy, prawda? No i to są przykładów jest mnóstwo współcześnie właśnie takiego zasklepienia się, że nikt nie wie, nikt nie rozumie, nikt się nie zna, papież się nie zna, Kościół się nie zna, tylko ja się znam. Prawda? To, to, to ja posiadłem ostateczną prawdę.
No nie, ja nie jestem źródłem ostatecznej prawdy i nikt z nas nie, nie posiada ostatecznej prawdy. My ostateczną prawdę to potrzebujemy poznawać w Jezusie, a właśnie jak zauważyliśmy w dzisiejszej Ewangelii, to żeby poznawać tą prawdę w Jezusie, to trzeba być z Nim, a żeby być z Nim, to trzeba być z dwunastoma. Tyle. Żeby być z Nim, to trzeba być z dwunastoma właśnie. Tak, jest jeszcze jedna ciekawa wzmianka w dzisiejszej Ewangelii, że Jezus wypowiada ciekawe słowa, z których wynika, że jeżeli nie zrozumiemy, nie, nie przyswoimy sobie tego, co On mówi w tej przypowieści o siewcy, to już nic innego nie zrozumiemy. Jeżeli nie słuchamy, nie wsłuchujemy się, nie zasłuchamy, no to właśnie to, co mówię, to nie jestem w stanie pojąć. Nie jestem w stanie pojąć Boga, o co Jemu chodzi, jeżeli nie zaczynam od wsłuchiwania się. Nie jestem w stanie pojąć drugiego człowieka, o co się z nim dzieje, o co jemu chodzi tak naprawdę, jeżeli nie zaczynam od wsłuchiwania się. Jeżeli nie zacznę od wsłuchiwania się, cierpliwego, wytrwałego wsłuchiwania się, takiego otwartego wsłuchiwania się, nastawionego właśnie na zrozumienie, to nie jestem w stanie pojąć drugiego człowieka, nie jestem w stanie pojąć samego Boga, jeżeli nie zaczynam od wsłuchiwania się. Mało tego. Bo Jezus dosyć często mówił przypowieści, tak jak dzisiaj mówi tą przypowieść. I teraz no, zasadniczo nasze podejście jest takie, że Jezus sobie wybierał jakieś obrazy ze świata, który nas otacza, żeby za pomocą tych obrazów no, przekazywać nam jakieś prawdy. Natomiast tak w istocie rzeczy to jest dokładnie odwrotnie, że Jezus pokazywał nam jakiś obraz z rzeczywistości i próbował nas nauczyć czytać ten obraz. Próbuje nas nauczyć czytać rzeczywistość. Cała rzeczywistość wokół nas, tak jak to pokazuje Księga Rodzaju, to jest jedna wielka opowieść Boga o miłości do człowieka. I Adam, pierwszy człowiek, miał taką zdolność, ponieważ miał w sobie oddech, oddech Boga. I to wszystko, co ten oddech Boga ze sobą niósł, miał w sobie słowo Boga, Ducha Bożego. Właśnie był, był w pełnej jedności z Bogiem, to potrafił czytać tą opowieść, potrafił usłyszeć tą opowieść, czytać tą opowieść, słyszeć, o czym ta opowieść jest. I on właśnie w zachwycie widział w tych wszystkich stworzeniach, które Bóg dla niego uczynił, które do niego przyprowadził, właśnie widział tą opowieść Boga o, o miłości Boga do człowieka. I tak żyli pierwsi ludzie, że widzieli we wszystkim, co ich otacza, we wszystkim, co ich spotyka, opowieść o, o wielkiej miłości Boga do nich. I oni z zachwytem na to wszystko patrzyli, z zachwytem dawali się w tym wszystkim prowadzić, bo w ich oczach właśnie to była opowieść o miłości. Natomiast jak my zabiliśmy w sobie Ducha Bożego, jak my zabiliśmy w sobie oddech Boga, zerwaliśmy tą jedność z Bogiem i daliśmy się napełnić jakimś innym słowem, innym duchem, właśnie zupełnie innym oddechem, to straciliśmy zdolność porozumienia z Bogiem, straciliśmy zdolność czytania tego, co Bóg nam próbuje opowiedzieć, rozumienia tego, co Bóg próbuje nam opowiedzieć. No i teraz Jezus chce nam przywrócić tą zdolność, przywrócić zdolność słuchania i słyszenia. Bo jedna rzecz to jest słuchać, a druga usłyszeć, zrozumieć, że do mnie dotarło, prawda? <clears throat> No właśnie, i właśnie dlatego Jezus opowiada przypowieści, żeby nam pokazać, czym jest otaczająca nas rzeczywistość, czym jest to wszystko, co się dzieje, co nas otacza, że to jest jedna wielka opowieść Boga o Jego miłości do nas, o Jego miłości do mnie i że ta opowieść osiąga szczyt właśnie w Jezusie, który jest wcielonym Słowem Ojca i właśnie ten szczyt tej opowieści jest w męce śmierci, zmartwychwstaniu Chrystusa. I teraz Jezus próbuje nas nauczyć czytać, słuchać i słyszeć, rozumieć tą opowieść. To nie jest tak, że On sobie powybierał jakieś obrazki z rzeczywistości, bo mu akurat pasowały, tylko On cierpliwie pokazywał, że cała rzeczywistość, wszystko jest jedną wielką opowieścią, tylko że my straciliśmy umiejętność wsłuchiwania się w tą opowieść i słyszenia, o czym ta opowieść jest, rozumienia. Straciliśmy umiejętność wsłuchiwania się w opowieść Boga, w opowieść drugiego człowieka. Straciliśmy umiejętność wsłuchiwania się w Boga i, w sie-, i nawzajem w siebie, bo każdy z nas jest zawinięty tylko na sobie. Im bardziej jestem zawinięty na sobie, tym bardziej właśnie przypominam taką ubitą, twardą drogę, od, od której każde słowo się niestety odbija. W ogóle nieprzenikliwą, bo jestem zajęty tylko sobą, swoimi myślami, prawda, i do głowy mi nie przyjdzie, że w sobie samym prawdy nie znajdę. W sobie samym prawdy nie znajdę, w sobie samym znajdę tylko proch, nicość. Bo ja jestem wzięty z prochu, jestem wzięty z nicości, im bardziej się zasklepię na sobie, tym bardziej prędzej czy później dojdę do odkrycia, że właśnie nicością jestem. Że właśnie to, co mnie odróżnia od, od nicości, to to, co próbuje mi opowiedzieć Bóg, to, co próbuje ze mną zrobić, to, czym próbuje mnie obdarować, tylko że ja zasklepiony na sobie, no nie daję się obdarować, nie daję, nic nie słyszę, prawda, nic nie widzę, tak jak mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii. No i wszystko pozostaje dla mnie bezużyteczne, bo ja wszystko zostawiam na zewnątrz, prawda? Właśnie, wszystko zostawiam na zewnątrz. I teraz sztuka jest w tym, żebym stawał się coraz bardziej przenikliwy dla słowa. Jeżeli widzę, że mam kłopot ze słuchaniem, z widzeniem, że nie widzę, nie dostrzegam tej opowieści o miłości Boga, że nie dociera do mnie ta opowieść, to znaczy, że potrzebuję przejść drogę, o której jest mowa w dzisiejszej Ewangelii. Że potrzebuję przejść drogę, którą chce uczynić ze mną siewca, prawda? Potrzebuję poddać się działaniu siewcy, potrzebuję się modlić, żeby ten siewca swoim słowem mnie kruszył, kruszył właśnie to moje skamienienie, zatwardzenie, prawda? Że Że to, co Jezus mówi o drodze, o ziemi skalistej, o ziemi zachwaszczonej i wreszcie żyznej, to są pewne etapy tak naprawdę naszego rozwoju duchowego, naszej coraz większej podatności na słowo, naszej coraz większej podatności na słuchanie. I, i trzeba właśnie dojść, jeżeli nie dociera do mnie opowieść o miłości Boga, w ogóle nie, nie dociera do mnie, nie widzę tej miłości, nie słyszę, nie rozumiem tego, co się ze mną dzieje, nie rozumiem rzeczywistości, nie rozumiem drogi, którą Bóg mnie prowadzi. To znaczy, że potrzebuję modlić się, żeby Jezus dokonał we mnie tego procesu, właśnie procesu kruszenia mojego serca, skamieniałego serca, żeby ono stawało się coraz bardziej ziemią żyzną. Właśnie warto zauważyć, że nikt z nas tego nie, nie potrafi zrobić. My potrafimy się zamknąć, zatwardzić, ale nie potrafimy później skruszyć swoich własnych serc. Że właśnie dlatego Bóg zapowiadał w Starym Testamencie, że On przyjdzie i to zrobi. Zabierze nam właśnie to serce skamieniałe, stwardniałe. Nowy Testament posługuje się takim terminem sklerokardia. Skleros to znaczy stwardniały, dlatego że zaschnięty na kamień. Prawda? Zaschnięty na kamień, właśnie tak jak taka zaschnięta, ubita droga. Właśnie i teraz ja potrzebuję tego deszczu słowa, potrzebuję tchnienia Jezusowego, potrzebuję wody i krwi z Jego boku, potrzebuję wody ducha, prawda? Potrzebuję tego wszystkiego, co robi Jezus, żeby cierpliwie kruszyć moje serce. Kruszyć moje serce zasklepione w sobie, zasklepione w lęku, tak, serce, które boi się puścić to wszystko, co tak się kurczowo uchwyciło, prawda? I właśnie potrzebuję tego całego deszczu, który przychodzi w Jezusie, tego całego strumienia łaski, która przychodzi w Jezusie, tej całej opowieści, która przychodzi w Jezusie o miłości Boga, że to moje serce cierpliwie rozmiękło, że ta opowieść Jezusa cierpliwie rozmiękczyła moje serce, tak żeby ono dało się wreszcie przekonać o miłości Boga i tej miłości się do końca poddało, stało się do końca uległe wobec miłości Boga, tak jak serce Maryi, prawda? Tu w niej widzimy, o co tak naprawdę chodzi. Tak jak napisał papież w ostatniej encyklice o sercu Jezusa, że chodzi dokładnie o to, żebym dał się kochać. Tylko żebym dał się kochać tak, jak miłość Boga chce mnie kochać. Żebym puścił wszystkie swoje zabezpieczenia, wszystkie swoje podpórki. To po pierwsze, ale nie tylko, bo zobaczcie, że z dzisiejszej przypowieści wynika, że chodzi też o moje lęki, o lęk przed cierpieniem, o lęk przed trudem, przed wysiłkiem, prawda? Chodzi też o różne moje przywiązania do tak zwanych bogactw, czymkolwiek to bogactwo moje jest, do spraw, do nie wiadomo czego. Chodzi o dojście też, nie tylko chodzi o rozmiękczenie serca, ale chodzi też o dojście do takiego punktu, żeby w moich oczach ta miłość Jezusa stała się jakby to powiedzieć, najwyższą wartością. Że to jest dla mnie najlepsze, dać się kochać Jezusowi, żeby, żebym ja w to uwierzył, się przekonał. Właśnie te chwasty i to, jak Jezus tłumaczy te chwasty, to właśnie to pokazuje, że, że my się lękamy, bo, bo to jest potrzebne, to jest potrzebne, to jest potrzebne, tą sprawę trzeba załatwić, tą. A właśnie, żebyśmy doszli do tego, że po pierwsze ja potrzebuję miłości Jezusa, potrzebuję tej działania tej miłości we mnie, bo inaczej ja nie będę się potrafił zorientować w tych wszystkich dobrach, które mnie otaczają i nie będę potrafił się zorientować w tych wszystkich sprawach, które mam do załatwienia. Właśnie, żeby w moich oczach ta miłość stała się, dla, w moich własnych oczach, w oczach mego serca stała się moją pierwszą, najważniejszą potrzebą. Pierwszą, no, żebym doszedł właśnie do takiego poziomu, do takiego odkrycia, że pierwsze, czego ja potrzebuję, to sycić się miłością Jezusa. Sycić się miłością Jezusa. I tu warto się modlić o to, żebyśmy my wreszcie uwierzyli, żeby nasze serca uwierzyły, dały się przekonać, że pierwszą naszą potrzebą jest miłość, która przychodzi w Jezusie. Że pierwszą moją potrzebą jest to, co Jezus chce dla mnie uczynić. I że w każdej sytuacji, w każdej sprawie, w każdym wydarzeniu ja potrzebuję zaczynać od Jezusa, bo bez Jezusa ja się nie zorientuję, o co w tym chodzi. Bez żywego słowa Ojca ja się nie zorientuję, o co w tym chodzi. To, co Jezus mówi, że jak tego nie zrozumiesz, jak nie zaczniesz od tego, od słuchania, od nasiąkania mną, mówi Jezus, to niczego innego nie pojmiesz. To jak zrozumiesz cokolwiek innego? Jak mam zrozumieć to czy tamto wydarzenie? Jak mam zrozumieć tą czy tamtą sprawę, jeżeli nie dam sobie tego opowiedzieć przez Boga? Jeżeli nie pozwolę, żeby Jezus mi to opowiedział i wyjaśnił. Właśnie, widzicie, tutaj dochodzimy do jakby części środkowej tej dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus właśnie mówi takie słowa, które mogą troszeczkę nas bulwersować, bo jakby pozornie wynika z tych słów, kiedy Jezus mówi, że no, wam dano poznać tajemnicę, a tamtym nie, żeby się nie nawrócili, nie skorzystali, że jakby tak po naszemu to można łatwo te słowa zrozumieć, że Pan Jezus tam sobie niektórych powybierał, tak, i, i, i z tymi się będę dogadywał, a cała reszta to na straty, prawda? To trochę tak jak świadkowie Jehowy głoszą, nie? Że Pan Bóg sobie wybrał sto czterdzieści cztery tysiące ludzi, a reszta to na straty. I że akurat te sto czterdzieści cztery tysiące to właśnie oni są. Więc właśnie nie to znaczą te słowa. Nie to. Nie to, bo o co chodzi Jezusowi? Że chodzi Jezusowi, że Kiedy mówi do dwunastu i do tych, którzy razem z dwunastoma przybliżyli się do Niego i dopytywali się, to właśnie, jakby to powiedzieć, to właśnie dokładnie o to chodzi, że ja pragnę się dowiedzieć, ja pragnę wyjaśnienia. I przychodzę i się pytam. Reszta nie przyszła, się nie zapytała, dlatego nie byli w stanie posiąść tajemnicy Królestwa. Właśnie, bo o co chodzi z tą tajemnicą? To jest takie słowo greckie mysterion. Co to, można sobie skojarzyć z polskim misterium. Co to jest greckie mysterium? Mysterion to nie jest taka tajemnica, którą ja ukrywam i tylko zaufanym zdradzę, tylko to jest taka wiedza, taka rzeczywistość, do której ja nie jestem w stanie dojść sam, która może być mi tylko objawiona. I teraz zobaczcie, co pokazuje Bóg w Jezusie, że On chce objawiać. On chce objawiać, tylko potrzebuje mojej decyzji, że ja chcę się dowiadywać. I zobaczcie, że było mnóstwo ludzi przy Jezusie. Tak mnóstwo, że żeby go nie zadeptali, to potrzebował się wsiąść do łódki, bo oni przyszli załatwić sobie sprawy. No i teraz wielu z tych ludzi się po prostu rozczarowało, bo oni przyszli załatwić sobie sprawę, a tu Jezus chce nauczać. Nas nie interesuje, co Jezus chce nauczyć, prawda? My chcemy załatwić sobie sprawy. Jak nie da się załatwić sprawy, to idziemy. Nie? Tylko część z nich przyłączyła się do dwunastu i przyszła dopytywać się. I dlatego tylko oni mogli przeżyć objawienie właśnie tego, co może być tylko objawione. Ja nie jestem w stanie wymyśleć prawdy o Bogu, nie jestem w stanie domyśleć się, co Bóg ma na myśli. Nie jestem w stanie. Potrzebuję, żeby to było mi objawione, tylko ja potrzebuję dojść do tego, że ja chcę tego objawienia. I że będę uporczywie przychodził do Jezusa i dopytywał się, uporczywie przychodził do dwunastu i dopytywał się. Właśnie tak jak Jezus jest uparty w sianiu słowa, tak z mojej strony potrzeba uporczywości w dopytywaniu się, co to słowo znaczy. W dopytywaniu się Jezusa, w dopytywaniu się dwunastu, czyli Kościoła. W dopytywaniu się właśnie. Nie? I teraz pytanie, czy mi zależy na tym, żeby się dowiedzieć? Czy mi zależy na tym, żeby się dowiedzieć? No bo Bóg potrzebuje właśnie tego, żeby mi zależało. Nie? On pokazuje, jak strasznie mu zależy. On, jemu zależy aż po krzyż, aż, aż po mękę, aż po oddanie ducha, aż po oddanie ciała i krwi. Jemu zależy. I teraz pytanie jest, na ile mi zależy, żeby to zaczerpnąć? Na ile mi zależy, żeby, mi, żeby to zaczerpnąć? Na ile ja w tym widzę moje dobro? Na ile ja widzę w tym moją potrzebę i na ile mi zależy, i na ile ja będę przychodził, żeby uporczywie czerpać, żeby uporczywie się dopytywać, żeby uporczywie poznawać, żeby uporczywie się uczyć, słuchać jeszcze i jeszcze i jeszcze.
No właśnie dlatego Jezus powiedział, że tylko gwałtownicy zdobywają Królestwo Niebieskie, czyli tylko ci, którym naprawdę zależy. Bo, bo tu nie chodzi o to, żebym ja sobie zasłużył na Królestwo, tylko żebym ja doszedł, że ja, żebym ja wewnętrznie doszedł do tego, że ja chcę tego Królestwa. Chcę tego Królestwa, które przyszło w Jezusie. I że ja będę uporczywie przychodził czerpać, brać, dopytywać się. No i właśnie dlatego no, inni nie doświadczyli tego objawienia, nie, nie usłyszeli wyjaśnienia, które Jezus daje, no bo ich to nie interesowało, nie przyszli, nie zapytali się. Nie przyszli, nie zapytali się. Jezus rzucił pewną propozycję, jakby zanętę. I teraz jest pytanie, kto za tą zanętą pójdzie, kto uzna, że ja tego chcę, nie? Że ja tego chcę. Ja tak sobie myślę, że tu warto modlić się nie tylko o, o umiejętność słuchania, o umiejętność poddawania się Słowu Boga, o umiejętność, o taką umiejętność, żeby ta miłość stawała się we mnie, dla mnie coraz bardziej pierwszą, najważniejszą potrzebą, która przychodzi w Jezusie, która w Jezusie chce mi się opowiadać. Ale tutaj też warto modlić się o to, żebym ja chciał, żeby mi zależało. Żebym ja chciał, żeby mi zależało, żebym był tym, który uporczywie przychodzi do Jezusa, żeby się pytać, który uporczywie razem z dwunastoma trwa przy Nim i uporczywie się dopytuje, żeby miał w sobie upór Maryi. Upór Maryi, która gdy napotykała na coś, czego nie potrafiła zrozumieć, to uporczywie to rozważała, przekopywała się przez to w sercu, dopytywała się. Właśnie warto prosić Maryję, żeby mi pomagała właśnie w tym uporze, nie? W tym uporze przychodzenia do Jezusa i w tym uporze proszenia: Jezu, otwórz moje serce, otwórz moje oczy, otwórz moje uszy, żebym usłyszał, zobaczył, żebym zrozumiał. Objaw mi, Jezu, bo ja nie rozumiem, bo ja nie wiem. Zobaczcie, ile jest sytuacji, wydarzeń, innych takich rzeczy, w których my się gubimy, nie rozumiemy. Jak wtedy reagujemy? Czy idziemy się cierpliwie pytać, czy się kołatamy, rzucamy, rozpaczamy, drzemy szaty i w ogóle nie wiadomo, co robimy. Właśnie warto popatrzeć na centrum tej dzisiejszej Ewangelii i warto modlić się o to, żebym ja się znalazł w gronie tych, którym zależy, którzy uporczywie przychodzą się pytać, a niektórzy machnęli ręką i sobie poszli z powrotem do domu i nic się nie zmieniło. Właśnie, i tu warto też zobaczyć w tej dzisiejszej Ewangelii właśnie tą upartą miłość Jezusa, tą wielką miłość Jezusa, że chociaż wielu jest tych, którzy machnęli ręką. I chociaż ja nawet jeśli się dopytuję, to tym moim dopytywaniem właściwie to się przyznaję, że jestem twardy jak droga i że nic do mnie nie dotarło.
Właśnie, że ta miłość Jezusa nie rezygnuje ani ze mnie, który jestem twardy jak droga, który nic nie rozumiem i się dopytuje. Ta miłość Jezusa się nie niecierpliwi, tylko cierpliwie tłumaczy. I miłość Jezusa nie niecierpliwi się tym, którzy machnęli ręką i poszli. Że siewca dalej sieje, uporczywie sieje, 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 prawda? Sieje, prawda? I trzeba zobaczyć w tym uporczywym sianiu właśnie tą wielką miłość Jezusa, tą miłość, która nigdy nie rezygnuje, która nigdy się nie poddaje, która przetrwa i przetrzyma wszystko. Właśnie tą niepojętą miłość Boga, który nigdy z nas nie rezygnuje, nigdy. Nigdy z nas nie rezygnuje. Właśnie, więc uporczywie przychodzić do Jezusa, przy, mimo wszystko, prawda? Nawet jeżeli mi się wydaje, że, że, że tak powiem, walę głową w mur, nawet jeżeli mi się wydaje, że to pozornie nic nie daje, uporczywie przychodzić do Jezusa i prosić, prosić, prosić. Aż wreszcie moje serce pęknie i otworzy się na Słowo i podda się Słowu i odkryje całą miłość i podda się tej miłości. Się nigdy nie rezygnować, tak jak Jezus nigdy nie rezygnuje. Modlić się o ten boski upór i to już jest miłość. Prosić Maryję, pomóż mi być upartym, tak jak Ty byłaś uparta. Upartym w szukaniu Boga, upartym w dopytywaniu się, w dopytywaniu się, w proszeniu o zrozumienie. Pomóż mi być uparta, tak jak Ty byłaś uparta. Żebym uporczywie chciał zaczerpnąć dla siebie miłość Jezusa, zaczerpnąć dla siebie Jego słowo, zaczerpnąć dla siebie Jego mądrość. Pomóż mi, żebym uporczywie przychodził czerpać Jezusa, który mi się daje. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.